Dzień dobry, nazywam się Klaudia Mazurkiewicz i jestem projektantką w firmie Bruk-Bet. Dziś chciałabym Państwu pokazać kolekcję nawierzchni z serii Color-Mix. Jak sama nazwa wskazuje, wykończenie Color-Mix jest to melanż dwóch lub trzech odcieni zmieszanych ze sobą na poszczególnych elementach. Daje to taki efekt dynamicznej kompozycji oraz wprowadza do posesji pewnego rodzaju urozmaicenie, wyróżniając ją na tle sąsiedztwa. W palecie kolorystycznej Color-Mix każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Jasne odcienie beżu, mocne kolory brązowe oraz aż cztery odcienie szarości sprawiają, że oferta Color-Mix jest niesamowicie uniwersalna. Nie bez znaczenia jest także ilość dostępnych formatów. Posiadamy w swojej ofercie zarówno niewielkie, klasyczne kostki oraz wielkoformatowe płyty brukowe, co pozwala dowolnie kształtować siatkę ułożenia. Dodatkowym atutem wykończenia Color-Mix jest szeroki wybór oferty komplementarnej. W tym samym wykończeniu posiadamy płyty tarasowe, bloki schodowe, obrzegowania oraz ogrodzenia. Pozwoli nam to zaprojektować spójną aranżację oraz wykończyć ją w najmniejszym szczególe.